To właśnie na tym motorze ksiądz Adam Parszywka poprowadzi pielgrzymkę, a właściwie rajd motocyklowy do Rzymu, do Watykanu. To księdza pomysł.
To mój pomysł. Światowe Dni Młodzieży to przede wszystkim zaangażowanie różnych społeczeństw, różnych grup, różnych środowisk i również w Polsce narastająca grupa, rozwijająca się bardzo licznie motocyklistów, wyszła z taką inicjatywą, żeby towarzyszyć Ojcu Świętemu przynajmniej w jakimś przejeździe w Polsce. Wiemy, że tej możliwości w zasadzie nie ma, dlatego że bardzo są obostrzone normy, dlatego że również odcinki przejazdu są bardzo krótkie. W związku z tym zaproponowałem motocyklistom, abyśmy pojechali do Watykanu, żebyśmy w ten sposób również mogli się włączyć w Światowe Dni Młodzieży. I zaproponowałem to wspólnie ze Stowarzyszeniem Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego. No i inicjatywa spotkała się z bardzo dobrym odbiorem. Motocykliści bardzo ładnie odpowiedzieli.
To nie jest tylko zwykły przejazd, tylko słowo pielgrzymka tu bardzo pasuje, bo będzie też czas na modlitwę, na adorację i właśnie na duchowy aspekt całej wyprawy.
No właśnie, to nie chodzi tylko o to, żeby tylko dojechać. Jazda motocyklem to jest taka jazda, gdzie pod kaskiem jest czas na dobrą refleksję, na podziwianie świata, na podziwianie tego, co Stwórca stworzył, na dobre współgranie również zespołu, przede wszystkim na pomaganie sobie. No i dla nas to, co jest bardzo istotne, to przede wszystkim na modlitwę. Mamy każdego wieczoru zaplanowaną refleksję duchową, na pogłębienie tematu Miłosierdzia Bożego, na zastosowanie go w życiu. No i oczywiście później to, co jest chyba dla wszystkich jakimś takim, myślę, bardzo ważnym punktem, to ukoronowanie, czyli spotkanie z Ojcem Świętym w Watykanie. Czasami kojarzy się duszpasterstwo motocyklistów, kojarzy się z jakąś taką wielką awangardą nadzwyczajną. Tymczasem chcę powiedzieć, że to tak jak każde społeczeństwa, czasami są młodzi ludzie, którzy gdzieś tam nadużywają możliwości, które daje motocykl. Niemniej jednak zdecydowana większość to wspaniali ludzie, którzy podtrzymują swoje tradycje, którzy lubią pielęgnować tradycje, którzy pielęgnują więź. No i chyba to, co jest najpiękniejsze, to że sezon motocyklistów w Polsce zaczyna się na Jasnej Górze. To jest około 30 tysięcy motocyklistów.
Czyli nie będzie łamania przepisów na trasie i przekraczania prędkości w czasie pielgrzymki do Watykanu.
Nie ma o tym nawet możliwości, żeby nawet myśleć, dlatego że logistycznie bardzo dobrze jesteśmy już przygotowani na tą pielgrzymkę. No i przede wszystkim chcemy dać dobry przykład.
Rozpoczynamy właśnie tutaj, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, gdzie odbędzie się msza z rozesłaniem pielgrzymów
I jedziemy przez 4 kraje: Słowację, Austrię i Włochy.
do Wenecji i Rzymu, gdzie będzie punkt kulminacyjny pielgrzymki, to znaczy spotkanie z Ojcem Świętym na Placu Świętego Piotra.
Dlatego zapraszamy do zapisów na naszej stronie internetowej rajd.krakow2016.com.
Zapisujemy grupy 10-osobowe, 10-motocyklowe, które mogą zabrać motocyklistów i pasażerów.
Serdecznie zapraszamy.
Przyjechałam do Krakowa, aby pomagać w przygotowywaniu organizacji Światowych Dni Młodzieży. I aktualnie opiekuję się rejestracją, rekrutacją wolontariuszy krótkoterminowej podczas Światowych Dni Młodzieży z Francji. I to jest bardzo naprawdę piękne doświadczenie, bo spotykam się z innymi wolontariuszami. Trzeba być po prostu solidarnym między sobą. I wiara jest zawsze mocniejsza, kiedy jesteśmy wspólnie, spotykamy się i kiedy wspólnie się modlimy.
Przed Światowymi Dniami Młodzieży w Krakowie powstaje nowy szlak turystyczny, Szlak Bożego Miłosierdzia, na którym będzie można zobaczyć wiele miejsc związanych z kilkunastoma świętymi. Jakie to miejsca, jakie osoby?
Chociażby to miejsce, przed którym jesteśmy, czyli Kościół Bernardynów, w którym są relikwie, grób świętego Szymona z Lipnicy Murowanej, bo oczywiście szlak będzie w dużej mierze prowadził przez Kraków, ale także zapraszamy pielgrzymów, turystów odwiedzających Małopolskę w region. Do miejsc takich jak Lipnica Murowana, skąd Szymon pochodził, do Wieliczki czy Starego Sącza, które związane są z świętą Kingą, do Wadowic, gdzie to urodził się święty Jan Paweł II.
No właśnie, bo gdy mówimy Boże Miłosierdzie, to przede wszystkim myślimy święta Faustyna, święty Jan Paweł II, ale szlak Bożego Miłosierdzia to kilkanaście osób.
Tych świętych jest więcej. Święty Maksymilian Kolbe, święty Jan Kanty, święty Odrowąż. Tych świętych na szlaku jest i błogosławionych 19, a miejsc, do których będziemy zapraszać, blisko 40.
A gdzie można szukać szczegółowych informacji?
Przygotowujemy stronę internetową, na której będzie można pełne informacje o szlaku znaleźć. Tam też będzie coś, czego dotychczas nikt przy szlakach turystycznych, także pielgrzymkowych nie robił. Tam będzie takie forum, gdzie osoby, które odwiedzą miejsca na szlaku, miejsca związane ze świętymi, będą mogli podzielić się swoimi emocjami. To będzie moderowane forum w 7 językach.
I tam, my to tak nazywamy, to będzie taka mapa emocji. Przygotowujemy klasyczne, drukowane przewodniki, które też w 7 językach będą dostępne w punktach informacji turystycznej. Będzie też taka wysokonakładowa mapka, która pokaże najważniejsze informacje o szlaku i skieruje potem do tejże strony internetowej. Cały materiał w tym momencie jest przygotowywany, więc w lipcu wielka premiera przed Światowymi Dniami Młodzieży Szlaku Miłosierdzia Bożego.
Kraków to miasto świętych, Małopolska to w ogóle jest region pełen różnych świętych. O wielu słyszeli nawet ludzie na całym świecie, ale o wielu nie słyszeli nawet krakowianie. I poprzez taki szlak miłosierdzia warto i jednym, i drugim o nich opowiedzieć. Jesteśmy tu przy katedrze na Wawelu. Tu będziemy oczywiście wspominać świętą Jadwigę, kobietę bez dwóch zdań miłosierną. Jeden prosty przykład. Wiemy, że swoje klejnoty przeznaczyła na ratowanie Akademii Krakowskiej, na to, aby młodzi ludzie mogli się uczyć. Często zastanawiamy się nad tym, co wielcy miliarderzy tego świata zrobią ze swoimi majątkami. Ekscytujemy się, co będzie zapisane w testamencie Billa Gatesa albo na co swoje zyski przeznaczał Steve Jobs. Tu mieliśmy ówczesnych bogaczy, królową, panią tych ziem, która właśnie swoje klejnoty przekazuje na Akademię Krakowską. Czyli miłosierdzie w praktyce, czyli coś, co przemawia do każdego z nas. W ogóle żyjemy w takich czasach, że ludzie łakną miłosierdzia, łakną wsparcia, łakną takiego poczucia, że moje życie, bez względu na to, co się w nim dzieje, ma głęboki sens, że każdego dnia to życie może być lepsze, że każdego dnia moje życie może przynieść korzyść, poprawę losu innych ludzi. Wiele o tym myślimy, ale pewnie zbyt rzadko od myśli przechodzimy do czynów. A na szlaku miłosierdzia spotkamy ludzi, którzy nie tylko mówili, ba, z reguły mówili o miłosierdziu bardzo mało albo wcale, ale przede wszystkim to miłosierdzie czynili. Błogosławiony Jan Beyzym, jezuita, który niósł pomoc trędowatym. Niesamowita postać, człowiek, który potrafił napisać list do cesarza austro-węgierskiego i prosić o wsparcie. Nie uznawał żadnych granic, żadnych hamulców, jeżeli chodziło o pomoc ubogim, chorym, potrzebującym. Znowu sygnał dla każdego z nas. Ile razy słyszymy taki sygnał od świata? Wszystko jest możliwe. Only sky's the limit. Nie poddawaj się, realizuj swoje marzenia. Albo w to nie wierzymy, a jeżeli już w to wierzymy i próbujemy praktykować, to na ogół dotyczy to naszego wąsko rozumianego interesu, naszej kariery, naszych zysków, naszych interesów, naszego szczęścia osobistego czy zawodowego.
A święci ze szlaku miłosierdzia pokazują, dobrze, możesz to wszystko robić, powinieneś rozwijać się też jako człowiek, ale przede wszystkim myśl o innych. Po to otrzymałeś talenty, po to otrzymałeś zdolności, po to masz na przykład pieniądze albo robisz karierę, po to w ogóle się urodziłeś, bez względu na to, czy twoje życie zawodowe jest udane, czy nie, czy masz dużo pieniędzy, czy nie, po to się urodziłeś, aby tego życia nie zmarnować. I o to chodzi w szlaku miłosierdzia.